Mam nadzieję, że jesteś dalej ze mną, że jesteś wytrwała, wytrwały i wykonujesz ze mną te proste ćwiczenia. Następny dzień, następne ćwiczenie. Powtarzamy te wszystkie ćwiczenia, które do tej pory oglądałaś i zobaczyłaś. Dokładamy następne ćwiczenie. Bardzo proste, również na rozciągnięcie naszych obręczy barkowej i naszej klatki piersiowej. Dajemy jedną rękę za głowę, drugą rękę chwytamy naszą dłoń tak, byśmy sobie podać cześć. Zobacz. Wyprostowana postawa, wyprostuj się i trzymaj, licząc do 10, 20. Następnie zmieniamy rękę i robimy to samo. Uśmiechaj się przy tym, bo śmiech to zdrowie. I śmiech również wpływa na Twój wygląd Twojej twarzy. Pozdrawiam, zapraszam na następne ćwiczenie.